Duel to dynamiczna gra piłkarska dla dwóch graczy, w której Twoje karty kolekcjonerskie ożywają na boisku. W pudełku znajdziesz zestaw z podstawowymi kartami, które posegregujesz według pozycji. Zaczynasz od wyboru trenera i bramkarza, a następnie stopniowo budujesz swoją drużynę z kart. Gra zawiera również tabelicę wyników. Następnie przechodzimy do przygotowania kart akcji Atak, Midfield i Defense. Obok bramkarza przygotuj bramkę, którą założysz zgodnie z instrukcją. Na karcie bramkarza znajduje się liczba, która określa, ile rękawic położysz w bramce. Wybierasz kapitana drużyny, któremu automatycznie dodaje się plus 5 punktów do każdego atrybutu. Grę rozpoczyna drużyna gości kartą Midfield. O kartach akcji powiemy więcej w następnym filmie. W grę Duel możesz grać również prawdziwymi zawodnikami PKO BP Ekstraklasa. Ich karty znajdziesz w saszetkach.